Wszystkim. Trzecia misja.
W trybie współpracy w Battlefieldzie trzecim. Dobra, chodź szkapo.
Ci dam szkapę po kraku, to będziesz miał.
Nie moja wina, że tak wyglądasz.
Ty masz coś murzyn i co?
Tak?
Tak.
O kurde.
Buraku. Którego bierzesz?
Czekaj. Nie wiem, ja tego nie znam, poczekaj.
Tego.
Przesuń się. Ja może tego, co leży, bo lepiej go widzę.
Weź tego na co? Dobra.
Widzę, że nasze klimaty są.
Znaczy moje.
No ja też lubię takie coś. Ta z którego?
Ja tego z lewej.
Dobra.
Ty pierwszy. Oj. Teraz powoli, tu lepiej, bo teraz mi się przypomniało, bo to dawno grałem.
Jak nas wykryją, to będzie game over, nie?
Nie. Tutaj będziemy musieli ostrożnie, bo tu za chwilę będzie kamera i gostek, kamera i gostek. I będzie trzeba pierw chyba kamerę, a później gostka. Widzisz go?
Widzę, widzę.
Jak zniszczę kamerę, to go zabij, dobra?
Dobra.
Dobrze. Raz to przechodziłem z takim nieogarniętym gościem, to tam się chyba za 7 razem udało.
Co to samo? Tutaj?
To samo tutaj.
Dobra.
Tu jest dwóch, tu jest dwóch. Widzisz ich? Chyba że ty rozpieprzysz kamerę.
Widzę. Dobra, to ja kamerę rozwalę.
No. Dobra. Chodź. Tu ostrożnie. Tam jest dwóch typków. Ja wezmę tego dalej, co stoi. Jak szczelę, to sprzątnij tego.
Dobra.
Dobra. Tu powinien być Al-Bashir teraz. Ładnie nam się udało.
Czysto? Czysto.
Czekaj, ja sprawdzę tylko, czy to ten, dobra?
No.
Dobra, to ten.
<laughs>
Ty, a to jest ten ze singla? Ten co on umarł?
Chyba tak.
A, nie ma się co dziwić, że oddzielny w końcu, nie? Dobra, i co teraz?
No, oni go zapakują, a my musimy go osłaniać w hamerach. Tak mi się wydaje. Albo snajperki dostaniemy i będziemy musieli osłaniać konwój. Z tego co tam mi się wydaje.
On ma tylko połowę życia, ani razu nie trafił. Znaczy nie dostał.
Dobra. Dostaję snajperkę czy nie?
Nie, ja mam krowę.
Nie, ja też nie. Powinna być snajperka. Nie, G3 jest tylko. Dobra, jest. To ja wezmę sobie.
A G3 jest fajne, bo nawet żebym nie grał jeszcze nim.
Grałem tym G3 w multi wczoraj trochę. Strasznie niecelny, ale ma dość moc silną.
Ja sobie wezmę RPK.
Uwaga.
O, jakiś miałem jakiś zryw. A ja mam noktowizyjny. Kurczę, fajny jest ten noktowizyjny. Widać wrogów.
Też mam. Też go mam do snajperki. Trochę dźwięk z gry ściszę, poczekaj. Graj to. Dobra. Gdzie te obesralce?
No, Zusasa będzie mnie chciał stąd zabić. Chłopie, chłopie, żyj, żyj. Ja sam sobie nie poradzę.
Ja jestem już tu z przodu. Jakaś muzyka chińska gra, czy mi się zdaje?
Ja nic nie słyszę.
Tu coś gra.
Ale tu jakieś ryby wiszą.
Dobra.
Kurde, mnie rozjadą. Debile.
<laughs> No nie, nie, nie patrzą, jadę jak trzeba i już. Będę się najwyżej sami osłaniać.
Co, oblał cię ktoś dzisiaj wodą, czy nie?
<laughs> Nie, nie. Co cię będzie na takim zimnie lał, jeszcze by zamarł kto?
Ja miałem na Irka wylać wiadro wody z balkonu, ale akurat jak on dzisiaj przyszedł, to ja żem się spał. To musimy osłaniać.
No, myślałem, że jeszcze trochę będzie skradanki, ale widzę, że...
No już niestety nie, tylko początek. Ale będzie jeszcze misja ze skradanką. Przedostatnia jest skradanka.
Aha.
Taka fajna dość. Bo ze snajperkami.
Teraz jesteśmy w trzeciej, nie?
No, tamta jest piąta. Masz RPK? RPK.
No, bo tamtą krowę żem wyrzucił, bo ona była z holografem, a z holografem jest niecelna trochę. Wolę jak jest z tym z mechanicznym.
Dobra, pakujemy się do aut.
Dobra.
Ty siadaj, będziesz z nim jechał.
Z nim? Nie mogę wsiąść.
Może ja muszę z nim jechać. Też nie mogę, czekaj powoli. Obczaimy to zaraz. <laughs> Co my tu mamy zrobić? Jakiegoś buga mamy, czy co?
Pisało, żeby wejść do pojazdów.
Chyba że zaczniemy misję od nowa i wznowimy w tym momencie.
No możemy tak zrobić, no.
Bo coś się chyba spieprzyło i nie damy.
Co robimy tak?
Też. No dobra. To my tu przerywamy nagrywanie w tym momencie i wrócimy do was w tym momencie, jak tu dojdziemy.
<laughs> A tu jesteśmy.
Dobra, ja już przerwałem, a ty? Dobra, jesteśmy już. Naprawił nam się ten bug. Tak więc siadamy do tych pojazdów.
Mi się zmieniła broń, bo gra postanowiła mi tamtą zjeść.
No, ja też sobie wziąłem G3 zamiast M4, tak więc... Mało, że siadaj tam do tego. Będziesz jechał z tym Arabem, ty. Ja się z nim brzydzę jechać.
Siadłem, siadłem. No wiesz co? Naprawdę. Rasisto.
<laughs> Nie jestem rasistą. Tylko nie lubię z nim jechać, a nie.
Murzynie. <laughs> Odstrzelę łepetynę.
<laughs>
<laughs> Lepiej się nie odwracaj. <laughs> Co żeś zrobił?
O. <laughs> Nie, to mina, nie ja.
<laughs> Siekaj. Ja mam nie helikopter w ogniu. Jestem sierżant Pila.
Dupa, ja chcę być pilo.
To ci zaraz łeb odstrzelą.
A bo nie, ja będę ten, co mu z RPG, co mu wleciało do brzucha.
<laughs> Nie do brzucha, tylko nogi mu urwało. Nie, do brzucha też jednemu wleciało. Ale to rakieta wleciała, ale nie wybuchła, nie?
No, no.
Najlepszy był ten, co rękę zapakował do tego, do worka.
<laughs>
Dobra, ty zostań, ja pójdę, osłaniaj mnie jak co.
Dobra.
Bo oni tu mogą wrócić, oni tu wrócą pewnie.
Ale ty jesteś dość daleko, ale dobra. Idą, idą.
Boom!
Biegnij, biegnij. Biegnij, Forest.
Run Forest! M4 mi dało z pistoletem. Ale gówno. A miałem moją G3. Dobra, ale ja nie mogę tu wsiąść. O, nie mogę.
Wsiadoj, rzecz, bo mnie zabiją zaraz. RPG-ami już do mnie walą.
Dobra, zaraz ci pomogę. Hammer ci się pali. <laughs>
Co?
Hammer ci się pali. <laughs>
A mi się pali.
No poważnie, kopci ci z niego.
O cholera jasna.
<laughs>
Jezu, trzeba gdzieś tam dojechać, żeby wysiadać z tego gówna. Zapalił.
Tu pod koniec będzie trochę ciężko, będziemy musieli się tak bronić. Wysiadka.
Szybciej, bo wybuchnie to zanim ty wysiądziesz, capie.
Nie ma tam przy zapasie czasami G3?
Jest, jest, jest. Nie, nie.
Nie ma G3. Czekaj, bo ja ginę.
Coś jest tu. Tu jest G3A3.
Cicho, cicho. To zaraz, czekaj. Chcesz RPK?
Nie. Wolę M4.
A, dziady tam.
Skąd oni tu przyszli? Patrz! Zginęłem, bo przyszli tu.
Ściągaj do tego jakoś, bo ja sam ledwo żyję.
Ratuj mnie. Mówiłem, że tu będzie ciężko.
Reanimuję, reanimuję, reanimuję. Uff, udało się. A chłopie, ja ledwo żyję, zaraz zginę, a mnie się tylko jeszcze raz trafiło.
Ściągnę ogień na siebie.
Pięknie, samobój wybuchł. Straciłem osłonę. Ty gadasz! Nie wiedziałem, że ty tak dobrze angielski umiesz.
No widzisz? Ale ja u mnie po polsku gadał.
Aha. <laughs>
<laughs>
Nie, bo ja mam dubbing na angielski włączony.
Ja nie przedstawiłem. Ja nie przedstawiałem.
Mnie denerwuje, jak Amerykanie po polsku gadają, ale to szczegół, nie? Co ty, debilu, oglądasz telewizor zamiast walczyć?
Ameryka!
Co ty to robisz?
Ameryka! Ameryka! Poland good!
<laughs>
Ja ci tyle powiem na temat twojej Ameryki.
A, że... O. Afganistańczyka się o coś pytać, to wiesz. Ten Muhammad, co się palił, to już się cały jara.
Weź sobie snajperkę najlepiej, bo teraz trzeba ich zdjąć od góry.
To przełączę się na tryb jednostrzałowy w tym, w G3, znaczy w M4.
Albo coś co. Dobra, nie ma co tu wychodzić, nie ma sensu. Idę tam do ciebie. A, ci załatwią sprawę za nas. Ratuj mnie.
Ratuję.
Przyleciały AH-6 to. O, i nawet ten jest. Jak ten helikopter się nazywa? Już nie pamiętam nazwy.
Który gdzie? To jest Huey.
Tamten, co mamy wsiąść? To nie jest Huey.
Huey to jest, tylko taka nowsza wersja.
To nie jest Huey. To on się w multi jakoś inaczej nazywa. To nie jest Huey.
Venom, Venom, Venom.
Venom może pan.
I co, i to będzie koniec?
No, misji to i tak. No, dobra. My się żegnamy z wami w tej misji i zapraszamy na następną misję. Cześć.
Do widzenia.